Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o czymś, co zaproponowaliście wy sami, a więc o K V K jeden i jest to naprawdę fascynujący temat. Z tej strony Snow, przypominam, że staram się tworzyć codzienne filmiki na temat gry Rise of Kingdoms. Bardzo zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do waszych komentarzy, które wspomagają ten kanał i sprawiają, że ten kanał jest coraz lepszy. A teraz wróćmy już do tematu. Temat jest naprawdę fascynujący moim względem, moim zdaniem, przepraszam, ponieważ K V K jeden w tym momencie jest naprawdę rzeczą trochę, ja bym powiedział, niebywałą i tutaj jest naprawdę mnóstwo rzeczy do opowiadania i tutaj w K V K dzieje się naprawdę bardzo dużo rzeczy i na pewno nie można mieć takiego samego podejścia, jakie na przykład ja mam do K V K w momencie, kiedy podchodzi się do K V K jeden. A dlaczego tak jest? Głównie dlatego, że K V K jeden rozpoczyna się w okolicy między osiemdziesiątym a setnym dniem królestwa. To jest naprawdę bardzo, bardzo wcześnie. Więc, y, dzisiaj sobie zrobimy taki filmik trochę wstępu, natomiast będzie na pewno dużo jeszcze filmików kolejnych, gdzie będę opowiadał o dowódcach, gdzie będę opowiadał o pre-K V K, o mapie, o nagrodach. Będę się starał, żeby te filmiki trwały tak mniej więcej w okolicach dziesięciu do piętnastu minut, żeby też nie mówić zbyt długo. Ja mam takie wrażenie, że o tym K V K jeden mógłbym opowiadać chyba przez godzinę, także będę starał się powstrzymywać przed tym i mówić tak, e, raczej konkretnie, tak? Natomiast nie da się odpowiedzieć w dwóch czy w trzech minutach, co trzeba zrobić przed K V K jeden i po prostu wiecie, super, wszystko, jesteśmy gotowi. Ja nie lubię takich prostych wyjść, ponieważ one bardzo często są po prostu jakby niepełne, dla niektórych w ogóle nieadekwatne, w ogóle niepomocne, także musimy też zawsze, że tak powiem, mierzyć swoją miarą, a nawet po obejrzeniu tych moich filmów zawsze to wy będziecie musieli podjąć decyzję i to wy będziecie musieli pomyśleć o tym, czego wy tak naprawdę potrzebujecie. Tak czy inaczej zachęcam bardzo do oglądania.
Ok, no to zacznijmy od tego, o czym mówiłem. K V K jeden zaczyna się między osiemdziesiątym a setnym dniem naszego królestwa. I choćby nie wiem, jak zorganizowane królestwo było, to nikt mi nie powie, że w okolicach osiemdziesiątego czy setnego dnia królestwa, które jest nowe, które będzie miało na choćby nie wiem co, mnóstwo nowych graczy, że tam jest jakieś, wiecie, stabilne leadership i tak dalej. No, ja sobie tego nie dam powiedzieć, że po stu dniach gdziekolwiek będzie stabilne leadership, choćby od pierwszego dnia było już ustanowione. Dla mnie, wiecie, w moim królestwie to leadership jest tak naprawdę od kilku lat niemalże niezmienne, a nawet u nas bym, że tak powiem, to przemyślał to, czy powiem, że u nas jest, jest stabilne leadership, tak, w naszym królestwie, które jest naprawdę bardzo doświadczone, więc dopóki ktoś nie rozegra kilku K V K, dopóki kilku nie wygra i dopóki, co bardzo ważne też, kilku nie przegra i to królestwo się okazuje, że ono się nie rozsypie, to naprawdę nie jesteście w stanie powiedzieć, jakie to królestwo jest. Więc jesteśmy w trochę bardzo trudnym momencie gry na samym początku. Oczywiście na samym początku ona jest też bardzo ekscytująca, mnóstwo rzeczy się dzieje, mnóstwo rzeczy dzieje się u Was osobiście, jak gdzieś tam w zamku, w wydarzeniach, tego jest naprawdę wszystkiego bardzo, bardzo dużo, a dodatkowo dzieje się zazwyczaj bardzo dużo w królestwie. To są często jakieś wojny domowe, jakieś niesnaski, jakieś dramaty i tak dalej. Tego naprawdę na młodych królestwach jest bardzo, ale to bardzo dużo. Także to trochę też trzeba przeżyć i zależy oczywiście, jak bardzo my, my będziemy chcieli w tym być. Natomiast dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że żeby określić jakąś swoją strategię na K V K jeden, to musicie też pomyśleć, kim jesteście wy w tym waszym królestwie, albo przede wszystkim może jakie jest wasze królestwo. Więc można pomyśleć o tym, co wy myślicie w ogóle o waszym królestwie. Czy to jest dobre królestwo, czy uważacie, że tutaj to jest królestwo, w którym warto grać, czy to jest królestwo, które może wygrywać, czy tutaj jest jakaś, że tak powiem, stabilni liderzy, tak? Czy jest, czy jest generalnie jakaś forma sprawiedliwości, czy to jest miejsce, w którym wy w ogóle chcecie grać. Każde nowe królestwa są podzielone, jak widzicie, na cztery części, to są tak zwane regiony. W tych regionach wszystkie królestwa będą rozgrywały właśnie to swoje pierwsze K V K, czyli zawsze pierwsze K V K gramy z czterema królestwami.
I tutaj tak, jedno z tych królestw zawsze będzie miało taką gwiazdkę, która oznacza, że w tym królestwie jest jakby największa siła. To wcale nie musi oznaczać, że to jest najlepsze królestwo, ale często tak będzie. Wiecie, często mamy projekty różnego rodzaju skoczków i jeżeli akurat na jeden, jedno królestwo, jakieś imperium będzie chciało sobie zrobić nowe królestwo i będzie tam, że tak powiem, mnóstwo doświadczonych wielorybów, no to to królestwo bez problemu będzie w stanie całe K V K, że tak powiem, zaorać bez problemu, tak? Czyli oni mogą wygrać jedni przeciwko trzem bez żadnych problemów, tak? Z takimi, powiedzmy, zwykłymi królestwami. Także tutaj też jest bardzo ważne, jak to wasze K V K będzie wyglądać. Czy wy jesteście w tym królestwie, że tak powiem, głównym, czy jesteście poza nim, jaka jest relacja pomiędzy tymi królestwami. Kiedy zaczyna się grę, jest to naprawdę trudne do określenia i absolutnie rozumiem, jeżeli niektórzy nie chcą się w ogóle tym interesować. Bo tak szczerze, nie musicie, tak? Możecie, możecie po prostu sobie to odpuścić. Ale warto wiedzieć przynajmniej, kim jesteście w swoim królestwie. Czyli na przykład w jakim jesteście sojuszu w swoim królestwie. Czy wy jesteście, na przykład możecie sobie otworzyć ranking, tak, i zobaczyć sobie, y, choćby poprzez siłę, tak, w którym królestwie, w którym sojuszu jesteście. Czy to jesteście w pierwszym, czy w drugim, czy w trzecim, czy może jesteście w dziesiątym, albo w piętnastym, albo w osiemnastym, tak? Bo to będzie ważne przed K V K jeden, bo może się okazać, że wy tak naprawdę z tym swoim sojuszem nawet nie będziecie, że tak powiem, dopuszczeni do tego K V K jeden, żeby tam się pojawić i walczyć. Tak, że na przykład Rada Królestwa ustanowi, że do K V K wchodzi tyle i tyle sojuszy i to też ma swoją, że tak powiem, jasność, bo jeżeli na przykład weszłoby piętnaście dwadzieścia sojuszy do K V K, to później się okaże, że na niektóre sojusze nie ma miejsca i królestwo przez to przegrywa, że po prostu tak wiele sojuszy do tego K V K, że tak powiem, wprowadziła. Także różne tutaj będą podejścia, więc musimy patrzeć, w którym my jesteśmy sojuszu. Kolejna sprawa ważna będzie taka, gdzie ja, kim ja jestem w królestwie, jeśli chodzi o pozycję gracza. Czy ja jestem liderem w tym królestwie, bo to będzie zupełnie inna, że tak powiem, bajka. Czy ja jestem zwykłym szarym graczem, nie mam, że tak powiem, żadnych jakichś wymagań, y, wielkich. Czy ja będę high spenderem, tak? Jeżeli będziecie high spenderami, będziecie wydawać dużo pieniędzy, to tak naprawdę to K V K jeden trochę dla Was będzie jak sklep z cukierkami, szczerze powiedziawszy.
Dla takich mid-spenderów to też powinna być naprawdę fajna zabawa, bo w tym początkowym K V K naprawdę jest dużo graczy, którzy raz dopiero zaczynają i nie wydają w ogóle pieniędzy, tak? Więc, więc już będą mieli te marsze trochę słabsze. A po drugie dużo jest też graczy, którzy totalnie nie ogarniają gry, więc będą wychodzili do pola marszami, które jakby w ogóle się nie nadają do walki w Rise of Kingdoms, tak? Także o tym sobie też powiemy, żeby, żeby takich rzeczy nie robić, ale trzeba sobie na to zwrócić uwagę, tak? Żeby pomyśleć o tym, jaka jest moja rola, bo to będzie miało duży wpływ na to, jak wy się będziecie do tego K V K swojego przygotowywać, tak? Także jest tutaj naprawdę bardzo duża różnorodność i, i warto sobie właśnie przemyśleć, kim ja jestem w królestwie, jaka jest moja rola i co ja tak naprawdę mogę zrobić. Na pewno będę polecał dla wszystkich graczy, żeby starać się walczyć. To będzie na pewno bardzo ważne i to bym wziął jako taki pierwszy punkt. Kiedy masz K V K, dopchaj się do tego sojuszu, który jest w tym K V K i staraj się walczyć. Powiedz, że ja chcę iść do K V K, ja chcę walczyć, ja, ja wyjdę w pole i będę się bawił. Bo to jest tak naprawdę najlepsze, co w tym K V K może się wam, co w tej grze w ogóle może się wam zdarzyć, to właśnie walka. Nabędziecie cenne doświadczenie i pamiętajcie też, że na przykład jeżeli nie jesteście jeszcze w głównym sojuszu, to to jest często taka drabina, która was poniesie do góry. Czyli często możemy mieć na przykład mniej tej mocy, możemy nie mieć najlepszych dowódców, ale jeżeli pokażecie, że macie serce do walki, że jesteście aktywni, to wtedy lider zespołu się zastanowi, tak, czy może nie wyrzucić kilku graczy, którzy może mają dużą siłę, ale w ogóle nie walczą, a wziąć właśnie takich graczy bardziej aktywnych, takich z sercem do walki. Także ja generalnie polecam to, żeby w tym K V K, jeśli już jesteście, to walczyć. Jeżeli macie okazję, żeby walczyć, to po prostu walczyć bez względu na to, jaka jest wasza rola. I tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć część pierwszą. Oczekujcie na następne. Wiem, że jeszcze nic takiego konkretnego dzisiaj nie powiedziałem, ale mam nadzieję, że będziecie tą serię obserwować i słuchać dalej. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.